To słabą kamerę.
O.
O, o, naprawiła się kamera. No i zapalają się trzy, cztery, pięć czerwonych świateł. No i kierowcy ruszyli. Lepszy start tutaj Sterusia. Jablon tak samo, bardzo dobry, że wystartował tutaj Synalek, musiał po prostu opuścić.
Bardzo dobry start Sterusia.
Tutaj się rozpycha. Tutaj Piciuk poza torem. Tutaj Kirulis całkowicie i obrót Synalka. Tutaj Kirulis, jeszcze Jablona, Kirulis, dwóch kierowców.
O i obrót Jablona! O, dramat!
Dramat tych kierowców! <coughs> Synalek wycofał się z sesji. Całkowicie rozbity. Dramat tego kierowcy, aspirował o, po, o wygraną, o pole position. Ale niestety Kirulis zniszczył wyścig i Jablonowi, i Synalkowi. A więc Steruś już...
No i był duchem przez chwilę.
A więc Steruś już tego jest na pierwszej pozycji, wygrał start. O, bardzo dobry start miał. E, drugi jest Pi-, e, Piciu, trzeci Krzyżyk, a tutaj Krzyżyk bardzo szeroko wyjechał, niebezpiecznie. E, mam, na czwartym, piątej pozycji mamy Renault. Tutaj bracia Renault dosyć lu-, nie lubią się chyba, bo dochodzi do sprzeczek nam torzem pomiędzy nimi.
No to jest taki, mi się wydaje, że Renault w tym sezonie F dwa to będzie takim okładem, nie?
No, chyba jest safety car, no bo tak kierowcy zwolnili, u mnie nie ma żadnych rzut.
Tak, safety car, jest safety car, jest safety car, samochód bezpieczeństwa.
<laughs> U mnie nic nie ma! <laughs> U mnie dopiero się pojawił sektor pierwszy, żółta flaga.
Ale chyba nie będą e, boksować. Tak, nikt nie raczej nie boksuje, chociaż Queer boksuje, ale Queer ma chyba uszkodzone skrzydełko.
Zaraz tutaj podbiło Red Bullem Serusia, ale o wiele lepsze wyjście.
I te po wewnętrznej.
Dosyć przes-, trochę przestrzelony zakręt.
Przestrzelony zakręt, Mercer pushback.
Riser, ale utrzymał się Seruś jednak przed Riserem. Jest udany manewr na trzecią pozycję.
Helmutinho bez D R S-u.
Oj.
Oj, Jablon wykorzystuje pełen potencjał baterii i będzie próbował po wewnętrznej.
Misklik. Dokładnie wyprzedza, wykorzystuje tutaj lukę, którą zostawił Helmutinho.
No, Helmutinho.
I wyprzedził, e, Racing Point kierowca, e, kierowcę M-, Mercedesa.
Pewnie tak.
Jablon na szybsze okrążenie.
No i Piciuk będzie wyprzedzał Helmutinho. Będzie bardzo manewr chyba bezobronny nawet. Dokładnie tak.
D R S. Tutaj widać, jak od razu korzysta na tym. To się wielki dive bomb!
Wewnętrzne.
Jablona.
Taki wielki.
To się wepchnął tam.
Oj.
To będzie teraz.
Czy zrobi manewr?
Seruś o wiele większa prędkość i jest atak. Jest to udany atak.
Więc opowiedz po kolei.
Teraz wyprzedza ojca dyktatora, który z błędem... A u mnie Queer jest botem, dlatego. To u, to u ciebie się będzie zgadzać. Tutaj bardzo szeroko ojciec dyktator, ojciec dyktator, kolejny spin.
No nie jest botem.
Bardzo blisko prawie rozwalił Unluckinio.
Mój Boże.
Hebefekę? Oj! Diablo z błędem! Dramat tego kierowcy! Mało brakowało, aby się rozbił całkowicie, ale wyleciał spoza tor. Profilaktycznie przejazd ten zakręt i Steruś wygrywa wyścig o Grand Prix Hiszpanii. Drugi piciek z pięciosekundową karą. Trzeci na metę wjeżdża Klosza. No i dalej tracił do lidera. A więc zakończył się ten bardzo <laughs> dziwny wyścig. No, po, koniec pokazu slajdów akurat na tego. No niestety. No i mamy Sterusia na podium.
I mamy też zmianę gospodarza.
Na podium, na podium, na pudle zwycięskim, na pierwszym miejscu. Ale tutaj widać, że świętuje. To już wiadomo, dlaczego on wiózł takiego luksusowego pasażera tam na miejscu. Pasażera swojej Renault. Żeby to świętować tą wygraną.